Nagrywamy nową grę, taką Skibidi Toilet Tower Defense, tylko podróbę. Ona jest giga fajna, widzowie, polecam.
Adam, Adam, dojdę do ciebie.
Ale ja nie gram.
A to wbijaj do tej gry.
Do mnie.
Jo, jo mnie pilach.
Do mnie.
Nie, kto pierwszy wbije.
No to ja już jestem w grze.
Ale nie macie.
Jestem.
Poczekaj, bo ja ten zresetuje boksa.
O, widzowie, patrzcie. O, siema, Marcel. Widzowie, taka fajna podróba, co nie?
Do kogo joinąć? Czekajcie, Adam, ja mam coś dla ciebie.
No. Ej, Marcel!
Tak?
Marcel, poczekaj, bo chcę dać Marcelowi trade'a. Marcel! Przyjmij.
No co?
No, trade'a. Co nie? Patrz, patrz ile mam legend. Ale chciałem ci pokazać!
Chłopaki, wiecie coś dziwne? Nie masz pani. Ja mam tysiąc czterysta okonów.
A ja mam, a ja mam dziewięć legend.
O. Adam, wyślij mi tradę.
Ok.
O. Owka za tego twojego.
Ej, nie wiem, czy mi się opyla, bo...
Opyla, bo...
Ej, Marcel, opyla mi się tego za jeden procent za... E, tego, za... E, jak on miał ten, ten mityk, jak to? To jest Cinema Man?
Mhm.
Cinema Mana?
On bije... On na ostatnim bije chyba cztery koła. Co zero jeden i ma mega duży zasięg.
Ty. E, ty.
Moim zdaniem się chyba opłaca, bo to jest mity.
Ale Pilaszek, ale Marcel mnie znienawidzi za to.
Nie, on cię będzie lubił, tylko że... Okej, to okej.
Gdzie są te legendy? Da, dawaj legendy i jest twoje.
Okay.
Na pierwszym obrazie.
Na poki.
Fajnie się robi z tobą interesy, Pilaszek.
Yy, właśnie ci, właśnie zrobiłeś najbardziej nieopłacalnego trade'a w swoim życiu, ale...
Aha, ale jesteś. A mówili, że mi się to opłaca.
Żart. Gdzie co, Marcel? To moje dwie jedyne jednostki.
Ej, Pilaszek, Marcel, opłacało mi się to?
Ja mam.
Patrz.
Tak, bo dostali dwie legendy mityka. Czemu ty mi dajesz owkę za mityka i za i ekskluzywa taką słabą?
Ej, a teraz mam cztery takie, ej, mam teraz cztery takie same legendy.
Chodźcie, gramy. Chłopaki, chodźcie, gramy.
Ej, a wiesz o tym, Pilaszek, że teraz dzięki tobie mam ten, mam jedenaście legend?
A to było trochę niemiłe z twojej strony.
Dla, mo, z mojej?
Wiesz czemu?
A, da, a dać ci prezent, Marcel?
A wiesz czemu Pilaszek dał? Pilaszek mi dał lerczeń z kameramana, dał akcept, ja też i z ostatniej chwili i zdeletował w trakcie akceptowania.
No to trochę niemiło z, z jego strony. Ej, ej, ja, ej.
A Marcel mi też tak mógł robić nieraz, Szymek.
No ale ja dla żartów ale to robię.
Ej, ale Marcel, chcesz prezent, Marcel?
I później mi tego nie dałeś.
Marcel, chcesz prezent, żeby ci smutno nie było?
Joinajcie!
No nie, Pilaszek, wyjdź!
Dobra.
No to dobra. Idę otwierać mityki. Lol.
Tyk, tyk. Ej, ej, ej. Przyszłam to.
Mam dla ciebie prezent. Wiem, że masz. Wiem o tym, że masz, Marcel, ale masz. Wiem o tym, że masz, ale masz prezent.
Ale dałem. A wiesz, że mnie nie do mnie nie
Wykrakałem, ale.
Ej, muszę do was...
Numer obecnie jest zajęty. Zadzwoń później.
Bo nie słyszałem cię. Ej, a dał, fajny ci prezent dałem?
No.
Mamy wycieczkę.
Dobra, dawaj. Marcel!
No, ej.
Szybko, Marcel! Marcel! Ej, nie słyszę was, chłopcy!
No ja ciebie też.
Ej, to rozłącz się z Pilaszkiem, ja do ciebie, Marcel, zadzwonię.
Nie, ja się nie rozłączam z tym.
Ale później do niego zadzwonisz, żebyśmy wszyscy siebie słyszeli.
O, bo mnie to
No nie o to mi chodzi, tylko żebyśmy wszyscy siebie słyszeli.
Ja nie mam wywalić z gry.
Aha.
Co jest? Czemu ten taki jest tani?
Ej, zaczekajcie, wejdź za mnie grajcie na chwilę, bo ja muszę coś gdzieś iść.
Tylko zeskipnijcie węża.
Nie. I bang. Bang. No ile się tam postawić? Ja się bo będę miły. O. Ja się go ulepszę, bo ty chciałeś dać, było niemiłe.
Nie rozumiem.
Ej, widzowie! Ej, a Pila i Marcel, jak będziesz kiedyś chciał, a będziemy grać tylko we dwójkę, bo Pilaszek, nie wiem, nie będzie mógł, co nie? To jak będziesz chciał, to ci dam na parę rund tego mojego mityka, jakbyś go jeszcze nie miał.
A nie.
Co?
Patrz na mnie. Patrz.
Ej, jest! Mogę postawić tego mityka!
On kosztuje tysiąc pięćset.
Ale on jest czadowy, patrzcie!
Z wyglądu.
Zdenerwowałeś mnie.
Ja mam chyba lepszego.
Ej, dama.
Pokaż jakiego ty masz, pokaż jakie, pokaż swojego Pilaszek, tego Titana.
I ja mam upgrade Titana kameramena, bije siedem i pół koła to zero przecinek jeden sekundy na wymaksowaniu.
A weź go po... Ej, on jest fa... A to jest mityk, a no to on jest fajny, on jest fajny, on jest fajny. What's in dop.
No tak wygląda.
No wiem, fajnie.
Ej, ej,
A Marcel, chodź sobie zobacz, co on ma na tarczy z tyłu narysowane.
ej, wszyscy y, usuwamy te najsłabsze jednostki. Zostawiamy tylko my challenge tylko Titan.
Ale ty, a, Titany, Boże święty, ja takie ty nie masz mityka, ale no masz, masz, masz mityka.
Mityka nie, ale le- Titana.
E, a wiesz co? Moim zdaniem się to opylało, bo zawsze chciałem mieć mityka, w sensie to jest moja druga ulubiona postać, wiesz? Bo te kamery mi się bardzo podobają i to, i ja bardzo mi, ja lubię, lubię ogólnie. O, patrz, patrz jak Pilaszka te rozwalą go. Patrz jak Pilaszka go szybko rozwalą.
No właśnie to jest dziwne, czemu one tak nawalają?
No właśnie, patrz, widziałaś?
No widziałem. One tak.
Mówiłem ci, że one są O P.
One tak. Adam, a jedno pytanie, nagrywasz?
No?
To sobie dla Adama. Powiedz, jak się kanał nazywa.
No.
A dla mnie to co?
Powiedz, jak się nazywa.
Ej, dla mnie to co?
No dla ciebie też.
Dla Marcela też.
Give me suby, give me suby, widzowie.
Powiedz, jak się nazywa.
Ej, ile ja tych titanów tu kładę. I pyk, jeszcze jeden.
Siemka.
Challenge.
B M K A.
Tylko
Ej, challenge mam, nie, mogę stawiać tylko same titany.
Jak się nazywał twój kanał? Siemka?
B M K A.
Wejdę tylko B. No. B.
Ej, włączcie autoskipa, włączcie autoskipa.
B L. Ja aktualnie mam trzy jednostki.
Ale włączcie autoskipa.
Ja mam ciągle. Już zielony do już.
Bombastic Psych Eye. Mister Bombastic, widzowie, Psych Eye.
Jak się nazywa twój kanał? Ban.
B M K A.
H. A. I szukaj. Mam.
Ja ulepszam na razie tych moich, co mi dają hajsiwo. Haj, haj, haj. Marcel chce dużo hajsu.
Dobra, mam nadzieję, że dokończę tego odcinka, to wygram.
Ja też. Ale ja w sumie po co ja będę zanudzał widzów?
Dobra.
Ja włączę na chwilę stopa i dopiero jak będzie jak...
Dobra. Nie, nie tak. Tak jeszcze wejdzie.
Adam, znalazłem twój kanał.
Ej, po pięćset dostaję.
Zamiast N S N.
O.
O. A ja cały czas te... Y, wiesz, które postawiam. Te cinemameny. I pyk jeszcze jeden, bo czemu nie?
Adam, pytasz co ja robię?
Mm, o.
Oglądam twój kanał.
A zaskrybuj, zasubskrybuj go.
Tylko że ja to oglądam na telewizorze.
To później zasubskrybujesz na telefonie.
Adam, bardzo dobre cięcia robisz.
Co robię?
Bardzo dobre cięcia.
Serio?
Co to robisz? Dobre cięcia.
Serio?
Cięcia, jaka dobre cięcia robisz.
Mówię serio? Fajnie robię?
No, cięcia.
No dzięki.
Jest takie łatwe, to wystarczy kliknąć sto, stop i się nagrywa. No. Tego mamena na początku.
Ej!
Adam, ile ty masz filmów?
E, dwadzieścia chyba siedem.
Ty subskrybuj.
No, no jestem! Widzowie, już jesteśmy, już jest dwudziesty piąty wave. No halo! Pilach! No widzowie, ogólnie już jest dwudziesty piąty wave i teraz będzie i otwieramy jak zwykle, bo lubię jej happy birthday Christmas. Zaczekajcie chwilę. Halo! Halo Pilach, Marcel. E, dobra, nieważne nich. Dobra, już jest dwudziesty piąty wave i wygraliśmy. Me, me, ben. Widzicie, dwadzieścia pięć tysięcy. Uuu, lemon.
Adam pyta, żeby napisał, żebyś do niego zadzwonił.
Nie, po co? Ach. Dobra, widzowie, siema. Hmm? Dobra, widzowie, bo już musimy go niedługo kończyć odcinek. Idziemy, idziemy sobie otworzyć dziesięć. No siema.
Dropu aktualnie.
Co ci dropło?
Yy, Titan kamerka zwykły. Trzy epiki w jednym losowaniu mi dropły.
A mi, a mi z trzydziestu nic nie dropło.
A mi teraz znowu trzy epiki w jednym losowaniu. Ja mam chyba w tej grze podkręconego laka u twórców. Może temu, że zgłosiłem błąd? Lub cztera?
Dobra, widzowie, jeszcze jeden raz otwieramy i to... Ej, dwa z, o, dwa z dziesięciu mi dropło. I to będzie na tyle w tym odcinku. Pa!